Cześć wszystkim. W tym odcinku chciałabym Wam pokazać, jak używać stopki do przyszywania guzików. Oczywiście mówimy tutaj o guzikach płaskich, nie grzybkach. Grzybki przyszywa się niestety ręcznie. Mowa tutaj o takich guzikach, które mają wyjście na 2 lub 4 oczka. Guziki najlepiej jest, żeby mocno się trzymały, przyszyć do rzeczy, która jest jakoś wzmocniona. Na przykład chociażby taśmą flizelinową, bądź na przykład jest przyszywana do dwóch warstw materiału. Tak, zależy po prostu, do czego przyszywamy. Tutaj mam płótno lniane, które jest podklejone flizeliną. Jest przygotowane do takiego pokazu. Natomiast jak przygotować maszynę? Otóż są różne typy maszyn. Niektóre maszyny mają opuszczane ząbki, czyli transport, ponieważ guziki przyszywa się w miejscu. Materiał nie może być transportowany, czyli nie może być przesuwany. Ząbki ten materiał nam przesuwają, w związku z tym musimy je unieruchomić. Albo mamy na przykład dźwignię w starszych maszynach, bądź innego typu, gdzie mamy suwaki albo z tyłu maszyny, bądź na przykład są schowane gdzieś w tym miejscu. Ewentualnie mamy płytki, takie, które się nakłada. Mogą być czarne, mogą być przezroczyste, plastikowe, które się nakłada tutaj w takie oczka na płycie ściegowej. Mamy specjalnie wyżłobione, a w tej płytce plastikowej mamy wyjście na igłę. Dlatego tą płytkę trzeba tak zamocować, żeby trafiła tutaj taką blokadą w odpowiednie otwory i tak, żeby igielnica cały czas z igłą mogła tutaj swobodnie pracować. Już. Cała filozofia. Chodzi o to po prostu, żeby unieruchomić. Jeżeli maszyna nie posiada żadnych tych funkcji, bo takie też się zdarzają, to ustawiamy długość ściegu na 0, czyli na 0 mm przesuwu, czyli właśnie szycie w miejscu. Może nam to umożliwić właśnie przyszycie guzika. Następnie musimy sobie zamontować specjalną stopkę. Można oczywiście przyszywać guzik na tej, natomiast standardowe stopki, te uniwersalne, są metalowe i są dosyć śliskie. Jeżeli mamy guzik, który nie jest na przykład obleczony żadnym materiałem, bądź nie jest z jakiegoś tworzywa, które się mało ślizga, w związku z tym musimy sobie zamocować taką stopkę, która nam to przyszycie guzika umożliwi. I to jest taka stopka.
Zazwyczaj jest sygnowana jako stopka A bądź stopka M, która ma otwartą część przednią, już pokazuję, czyli tu. Mamy system Matic, do tego najbardziej uniwersalnego, i mamy takie widełki otwarte, które są obleczone gumą. Chodzi o to, że ta guma przytrzymuje nam śliskie guziki, uniemożliwiając, żeby na przykład guzik nam wyprysnął spod stopki. Mocujemy. Ponieważ mamy stopkę, która ma gumę, zwiększa grubość tej stopki. Mamy płytkę, która podwyższa nam tą przestrzeń. Nie boimy się podkładać materiału, bo on swobodnie powinien się podłożyć. Natomiast w przypadku różnych guzików, ponieważ one też mają różną grubość, możemy tą stopkę ręcznie podnieść, tak żeby dobrze wycelować. I teraz, jak ustawiamy? Otwory guzika powinny znaleźć się przy tylnej ściance pomiędzy widełkami. Na razie Wam pokażę na guziku, który ma wyjście na dwa oczka. Ustawiamy je centralnie po środku. I teraz, jak przyszyć taki guzik? Przyszywamy go ściegiem zygzakiem. Najpierw ustawiamy sobie ten zygzak na najszerszy w maszynie. O. I sprawdzamy ręcznie, żeby nam igła nie uderzyła o plastik, nie wkuwając się całkowicie do końca, czy wchodzi nam w lewą i w prawą stronę. Jeżeli nam igła wchodzi i o nic się nie zaczepia, ani o guzik, ani o stopkę, przyszywamy. I wystarczy. Podnosimy stopkę. Staramy się wysunąć guzik. Zostawiamy sobie dłuższy kawałek nitki, żeby można było przewlec na lewą stronę i zrobić supeł. W guzikach, które są przyszywane fabrycznie, w większości przypadków nie ma robionych supłów, stąd te guziki dosyć szybko odpadają. Dlatego ja jestem na przykład zwolennikiem, żeby zostawić dłuższy kawałek nitki i zrobić supeł, czyli zakończyć po prostu przyszywanie guzika ręcznie. Tu mamy guzik z wyjściem na 4 oczka i zadanie jest bardzo podobne, czyli ustawiamy tak, żeby oczka były do tylnej ścianki, pomiędzy widełkami, opuszczamy stopkę I patrzymy szerokością zygzaka, czy nam ładnie wchodzi w jedno i w drugie oczko. Przyszyte. Unosimy i przesuwamy tak, żeby trafić w kolejne dwa. I wystarczy. Proszę bardzo, guzik jest przyszyty. Znowu zostawiamy sobie dłuższy kawałek, żeby zrobić supeł. Teraz możemy spróbować jakiś mniejszy. Podobne znajdują się w damskich sukienkach, głównie takich na lato, w męskich koszulach przy kołnierzyku. To są takie bardzo drobniutkie. I tu musimy sprawdzić właśnie tą szerokość, ponieważ guziki mogą mieć różny rozstaw oczek. Tu akurat w tym mniejszym mamy rozstaw na 3. Przyszyty. Proszę bardzo. I teraz możemy sobie wziąć taki na przykład od kurtki czy od płaszcza. Jest dosyć gruby i dosyć wypukły. I teraz jego też będzie można przyszyć. Podnosimy bardzo wysoko, ręcznie podnosimy stopkę. Nawet jak stopka ma maksymalny odchył do góry, to i tak zawsze pamiętamy, żeby ją opuścić. I tutaj sprawdzamy rozstaw dziurek. I wyciągamy. Proszę bardzo, guzik przyszyty. Dziękuję.